Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Zapraszam na film pod tytułem Jaki on lub ona jest naprawdę? Jaki on jest naprawdę lub jaka ona jest naprawdę? Pomyśl sobie o tej osobie, jeśli chcesz wiedzieć, jakie ta osoba ma intencje, zamiary, kim tak naprawdę jest, to dokonaj wyboru 1 i 2. Numer 1, numer 2. Jaki on jest naprawdę lub jaka ona jest naprawdę? I patrzymy sobie. Dla osób, które wybrały talię numer 1, jaki on jest naprawdę? Karty pokazują, że ta osoba ma dużo takich trudnych emocji w sobie zakorzenionych. Ten ktoś może być osobą bardzo depresyjną, bardzo zmienną emocjonalnie, taką melancholijną, powracającą do przeszłości, żyjącą przeszłością. Ten ktoś mógł mieć w życiu trudny okres, bardzo trudny, dzieciństwo, dorastania, brak miłości ze strony osób bliskich, najważniejszych w tamtym momencie. Być może wychowywał się ten ktoś w domu dziecka. Tutaj mogą być różne historie. Nie będę tak się nad tym rozwodzić, moi drodzy, bo to ma być króciutki filmik, to jest czytanie ogólne, ale kim naprawdę ta osoba jest? Osobą bardzo poblokowaną, osobą bardzo depresyjną, zakompleksioną, zamkniętą w sobie, żyjącą w swoim świecie, w świecie iluzji, w świecie marzeń. Ogólnie ta osoba jest dobrą osobą. Karty pokazują, tak? Bo ta karta mówi o tym, że gdyby ten ktoś zmienił wibrację, gdyby ten ktoś zmienił postrzeganie życia, gdyby ten ktoś zaczął inaczej skupiać się w swoim życiu, odciął pewne myśli, pewne etapy, pewne schematy, pozamykał w swojej przestrzeni, zaczął żyć tu i teraz, to karty pokazują mi, że ten ktoś byłby radosny, byłby taką duszyczką, której byłoby wszędzie pełno, ale na ten moment ten ktoś jest zakompleksiony, zamknięty, depresyjny, poraniony, może ranić innych, nie okazujący uczucia, zamykający się w sobie, używający ciętego języka, z racji tego, że jest taki zmienny emocjonalnie, tak? Tak bym tutaj to nazwała. Zmienny emocjonalnie i bardzo bierny w jakimkolwiek działaniu. Tyle ode mnie. Pozdrawiam serdecznie. Jaki jest on naprawdę? Jaki jest on naprawdę lub jaka jest ona naprawdę? Dla Was, moi drodzy, którzy wybraliście talię numer 2. Jaki jest on naprawdę?
Raniący. Raniący karty pokazują, tak? Mocno tutaj raniący, będący cały czas w jakimś konflikcie wewnętrznym. Dziewiątka buław o tym mówi, odgradzającym. Ten ktoś jest osobą nieprzystępną, nie pozwoli się zmienić, żyje jakimś schematem i funkcjonuje w jakimś dziwnym swoim świecie. Nie chciałabym mówić wyimaginowanym, ale w jakimś takim swoim świecie, gdzie uważa, że wszyscy i wszystko jest przeciwko temu komuś. Ten ktoś może ranić słowem, może ranić czynem, może ranić gestem, zachowaniem. Jest to taka osoba na ten moment, która może krzywdzić, która nie do końca rozumie, która nie chce pomocy, która odgradza się. Jest bardzo ten ktoś emocjonalny. Może być tak, że ten ktoś ma trudną relację z tatą, albo z jakimś starszym bratem, z jakimś wujkiem, z dziadkiem. Może być też tak, że ten ktoś właśnie wychowywał się w trudnym domu, w bardzo trudnym, toksycznym domu, gdzie tata był trudny, despotyczny, toksyczny albo nadużywający alkoholu. I ten mężczyzna, o którym teraz tutaj właśnie mówimy, może takie mieć wzorce wyciągnięte z domu, gdzie prawo dżungli zwycięża, tylko silniejszy, wszystko trzeba tylko walką, krzykiem, agresją, po trupach byle do celu. Ten ktoś jest nieprzystępny na ten moment emocjonalnie, jest bardzo zablokowany, jest zimny, oziębły, tak? Błąkający w swoich trudnych myślach, stworzący czarne scenariusze, taki żyjący w przeświadczeniu, że wszyscy są przeciwko niemu, że życie to jest ciągła walka. Może ten ktoś być też kimś, kto może nie dotrzymywać słowa, może być taki oziębły, niedotrzymujący słowa i też powiedziałabym pewnego rodzaju jakieś tutaj zaburzenia emocjonalne też w tym kimś są. I tutaj by trzeba było dużo przepracować, dużo odpuścić, dużo uwolnić, bo te myśli nie pomagają temu komuś. Te myśli są takim motorkiem napędowym do negatywnego działania. Ten ktoś nisko wibruje, negatywnie myśli, negatywnie postrzega świat, widzi we wszystkich wrogów. Tak to, moi drodzy, na ten moment wygląda. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne. Pozdrawiam.